Witamy Was bardzo serdecznie w Retro Niedzieli.
Witamy. Witamy, witamy.
E, z racji, że są walentynki, to postanowiliśmy zagrać w coś, co będzie trochę inne.
No, taki odcinek specjalny znowu.
Tak. I będziemy grali w Węże i Drabiny.
Mhm.
E, gra kupiona za całe pięć, za całe pięć złotych.
Tutaj jak coś, o tak może. Tak.
Tak. Więc wa- warto było. E, w sumie to pudełko było takie zniszczone, jak to kupowaliśmy.
Tak, no wiecie, to z lumpa było po prostu.
Tak. Było z lumpa. No i jakie są zasady, chyba nie musimy wam mówić, chociaż... Yy, chociaż można.
No ja w sumie nigdy wcześniej w to nie grałam.
Nie?
Nie, nie przypominam sobie.
Okej, więc tutaj...
Wszystko było w środku, ogólnie jak kupowali, jak kupiliśmy to.
Mm, tak, więc tak, tutaj nie ma pionków jako takich, tylko są...
A tu są jeszcze zasady nawet, karteczka z zasadami.
Tak, tu jest po prostu taka pchełka, powiedzmy, które to mają nam imitować nasze pionki.
<laughs>
I to jest w ogóle ciekawe. Jest taka kostka, dosyć nietypowa. Zazwyczaj taka klasyczna kostka jest dwa razy większa. O ile dobrze wiem.
Mhm.
Eee, no dobra, to może pudełko zabiorę.
No właśnie pudełko chciałam specjalnie, abyśmy mogli kostkę tutaj uderzać.
A. A, okej. Więc wybierz sobie kolor, jaki chcesz mieć.
Nie wiem, może być zielony.
To ja mogę wziąć niebieski, jakoś tak bardziej się wyróżnia. Eee... A, i zaczynamy tutaj.
A, no dobra.
Zaczynamy tutaj i z tego co pamiętam, zaczyna ta osoba, która na początku najwięcej wyrzuci.
Okej.
Wydaje mi się, że w tej...
Tutaj co? Może te...
No.
Znaczy, no nie wiem. Cztery, pięć.
Dobra. To ja mam pięć. Ciekawe, czy to będzie widać. Trzy. No to ja zaczynam.
Bo ja się nawet za bardzo nie obróciła, ale wiecie, trochę trudne warunki.
No. Mhm. Znaczy, yy, teraz tak, bo my chyba gramy w ten sposób, że to pole, to pierwsze pole e, też się liczy jako już...
<laughs> Jeden. No dobra.
Tak, że jak, wy, jak wyrzucasz jeden, to jesteś po prostu na starcie.
Dobrze.
Cztery. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. No i jak widzicie, mamy drabinkę, więc ona nas daje do góry. Wunsz nas daje na dół. No i to są mniej więcej całe zasady.
Dobra. Może też na planszy będzie łatwiej właśnie.
Ty.
O, trzy.
Trzy. Okej. Eee, dwa.
No i właściwie to tylko tyle z zasad, nie?
Tak. A mi się często myli, w którą stronę ja mam iść, nie?
No trzeba patrzeć na cyferki po prostu, ale no łatwo się pomylić.
Tak. Dobra.
Jak się zapomni o tym. Cztery.
Cztery. No, póki co nie ma żadnych bonusów.
Nie ma.
Nie ma. Cztery. Znowuż cztery.
A właściwie jakie bonusy?
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, chodzi mi o drabiny.
Nie, no ty miałeś jedną już.
A ja mówię o twojej tej.
A ja to, to, a ja to, to, to wiesz.
Twoim...
<laughs>
Pięć.
Nie, tu nic nie ma.
No. Eee...
I taka to jest właśnie pasjonująca rozgrywka.
Nie, wiecie co? Szukałem w ogóle genezy tej gry, się okazuje, że ona gdzieś w Persji była.
Mhm.
Coś tak... Coś właśnie...
Trochę inaczej to wyglądało, ta plansza.
To tak ciut, nie? Czekaj, czy ja dobrze się przesunąłem? Kurwa. Chyba nie.
Ale czemu nie? No tu trzydzieści sześć, jak widzę, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć.
A, dobra, okej.
A nie, no to jest okej. No to cztery, tak? Teraz.
Mhm, bo ja miałem... Tak, dobra, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra.
Nieważne. <laughs>
Nieważne.
Oj, przepraszam. sześć. Jakoś takie krzywe sześć.
Mhm. Sześć. Yy, w tę stronę, w lewo.
Ano.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Spoczko.
Czy ja cię znowu przesuwam? A nie, nic się nie dzieje.
Nie, nic się nie dzieje. Yy, widziałem jeszcze wersję tej gry, gdzie się zadania matematyczne robiło.
A.
Czyli na przykład jak miałaś pięćdziesiąt, to było pięć razy dziesięć albo...
No przy tej rozgrywce właściwie takie urozmaicenie byłoby fajne, bo wiecie, no.
Mhm. E, pięć.
Jest bardzo prosta.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oki.
Ogólnie polecamy lumpeksy. My mamy taki fajny, że właśnie, znaczy wiadomo, większość rzeczy to ciuchy, ale są też rzeczy różne.
Tak, może... Znaczy w sumie pokazywaliśmy już pewnie, ale mi, e, Misiosława fajnego żeśmy kupili, już X.
Tego dla ciebie.
Ju, tak, tak. A właśnie.
Bombla.
Właśnie ten.
A, no zabawki też w lumpie, wiadomo, spoko.
osiem złotych. osiem złotych.
osiem złotych.
Chciałem zobaczyć, jaka firma, ale się nie dowiedziałem, bo z metki się zrobiło coś takiego. Nazwaliśmy go Brahms.
Tak.
O!
Właśnie filmy z Brahmsem. Mamy parę filmów z Brahmsem, takich dla dorosłych i musimy je wsadzić na kanał.
Ej, jak to brzmi, filmy dla dorosłych.
Tak.
Eee,
Teraz chyba ty?
nie wiem.
Ja też nie wiem. No dobra, dawaj.
Dobra, załóżmy, że ja. Eee, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No jestem na drabince, ale ona oczywiście mnie na dół nie bierze, bo...
Sześć. Dalej nic nie mam. Ani w dół, ani w górę.
A, bo my nie gramy tak, że po wyrzuceniu szóstki mamy dodatkowy rzut. Może nie grajmy tak.
No nie, bo ja już miałam chyba dwie szóstki.
Trzy. E, raz, dwa, trzy.
Nie wiem, zapewne jeden raz zagramy i tyle, bo też nie ma co tutaj się rozwodzić.
Tak, nie... Raz, dwa, trzy, cztery. Eee... A fajnie, jeszcze ten, bo ogólnie nagrywamy to trzynastego, no bo musi być czas, żeby to czternastego wrzucić, ale kupiliśmy sobie prezenty na walentynki i domyślamy się, co kto sobie kupił, ale nie tak do końca. Czyli na przykład to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest coś w stylu, że wiesz, co to będzie, ale wiesz tylko tak ogólnie.
Mhm. Aha.
No, to...
Czyli na przykład, przy, przykładowo, bo nikt nie ku-, kupił sobie na pewno z nas kubka, ale przy, przykładowo wiecie, że to będzie kubek, ale nie wiecie jakiej wielkości i co na nim się będzie znajdować.
No, albo może coś bardziej w stylu nawet gra.
Coś, coś w ten deseń. A. O, i oczywiście nam przerwali. Ale ja jeszcze się nie, nie duszyłem.
A miałeś szóstkę.
Miałem szóstkę, wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i myślałem, że ten film nie będzie musiał być montowany. Ale będzie musiał. Bo będą dwa klipy.
Mhm.
Dobra, to nie będzie taki problem, zwłaszcza, że to... No i to nie będzie jakiś długi film, ale wiecie, ta jakość. Ta jakość. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Chyba wygrasz, bo u mnie się nic... Znaczy dobra, to są takie jeden z dłuższych, chyba najdłuższy wąż to jest ten tutaj.
Znaczy... Tak. Tak, ale też wejście do domku nie jest łatwe, bo...
Czekaj, trzy.
O.
O.
I do góry idziesz na sześćdziesiąt dwa. Nie, jeżeli na przykład stoicie na dziewięćdziesiąt osiem i wyskoczy wam trzy, to nie wchodzicie do domku, tylko cofacie się na dziewięćdziesiąt dziewięć.
A. Ale właściwie to też zależy, jakie kto tam chce mieć zasady, nie?
Raz, dwa, trzy, cztery. O, widzisz.
To coś, to coś jak w Chińczyku. Bo też możesz na przykład po prostu jak jesteś koło domku, a wypadnie ci za dużo, to niektórzy robią tak, że i tak wchodzisz, niektórzy tak, że musisz się cofnąć o tyle odpowiednio, jeszcze inni po prostu stoisz, nie?
Tak, coś takiego jest.
Więc w sumie to... no. A, sześć. Czekaj, bo ja, ja widzę do góry nogami i tak tutaj, w tę stronę.
Yy, tędy. Mhm. O nie.
Yeah!
I wunsz niestety. Jeden. Jak jeden, to jeden. Lubię zawsze, jak na kostce jest wyróżnione jeden, że to jest takie przytłaczające, że yy, pieprzone jeden, tylko tu pięć.
Pięć. No ta jedynka jest tutaj taka duża na tej kostce.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja przybliżałem kostkę, ale widziałem coś, że ona jest niewyraźna, niewyraźnie napisana.
Tutaj.
Nie!
Nie?
Tędy.
Aha, przepraszam.
Tu masz czterdzieści jeden, tu masz sześćdziesiąt.
Sorki. Sorki, bo... Chyba tak, nie?
Tak.
Yeah!
Oj.
A widzisz, a mogłeś mi pozwolić iść górą. <laughs>
A widzisz? Ale to by wychwycili wtedy, powiedzieli, że oszukujemy. Że ci fory daje. Dwa, trzy, cztery, pięć. A ja bym powiedział tak. X D. Szósteczka.
Czy mogę iść po wężu tu?
No właśnie tak średnio. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pamiętam, że miałem wersję tej gry z Aladynem, gdzie...
Wow.
E, gdzie, gdzie, gdzie... Za, w tę stronę. Zamiast węży była laska Ja- Jafara, a zamiast drabiny był dżin.
Mhm.
Ale grało się mniej więcej tak samo. Jeden.
Mniej więcej.
Znaczy, no oprócz tych zasad chyba. Sześć. O! Sześć tutaj? Czy, czy tutaj?
Nie, no chyba tutaj.
A, bo ja nie liczyłem. Trzy. No i widzicie. Raz, dwa, trzy. I to jest takie zabawne. Nie, nie w tę stronę. Tu.
Przepraszam. A, znowu.
No ja wiem, bo ty widzisz na odwrót to.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ty widzisz na odwrót to, to wiesz, to...
Tak, a jestem w czymś takim beznadziejna. Muszę się na tym bardzo mocno skupić, aby wiedzieć, co zrobić.
Ale ja mam też, ale ja mam też problem z tym. Tu nie ma do końca... Gdyby to jeszcze były jakieś strzałki takie pokazujące.
No.
Bo my nie jesteśmy aż tak mądrzy, żeby to zrozumieć. Raz, dwa, trzy.
Och.
Och.
Trzy. O nie, bo ja w ogóle się nie zakręciła, ale trudno.
Trzy. Wydaje mi się, że to jest właśnie największy mankament tej kostki, że ona bardzo często jest rzucana.
Ona jest tak lekka, że aż trudno ją, nie?
Tak, że ona jest rzucana, ale nie, że się obraca w jakikolwiek sposób.
Czasem.
Dwa. No to zostaje w tym miejscu.
Mhm.
Cztery.
Już byłam na ryjcu tego węża.
Pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mm, mm.
Nie, ale to jeszcze, ale nie, dobra, mogło być gorzej.
No mogłem na tamtego węża wejść.
Trzy. Ja tu żadnej drabiny znowu.
Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa. O!
O nie!
Dobrze. <laughs>
Ja chciałam powiedzieć, że tu ledwo co jedna rozgrywka będzie, będzie pięć minut filmu, a tu kurde jeden.
Ledwo co. Ale nie, to tak nie może być. To musi być inaczej. Pie- y, cztery. Pfu, widzicie, ja już nie umiem liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, chwila. W tę stronę.
A.
Czekaj, gdzie ja byłem? Tu, tu musiałem być.
Czekaj. Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery.
O nie!
Uuu! <laughs> I się prawie, że się wyrównało.
Pięć.
A fajnie.
Fuck.
O, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Fajnie było tam do, być blisko mety, ale no niestety. O, nawet się dymnęło. Trzy. Raz, dwa, trzy.
Jak raz graliśmy wtedy, to wydaje mi się, że więcej miałam tych bonusów jednak.
Dwa.
I złych, i dobrych.
O. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Mhm. Jeden. Tu.
Mm. Sześć. Eee, który był mój? A, teraz kolory mi się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Czemu mnie popchnąłeś? Tak z bara, jak przychodziłeś.
Przepraszam. To jest prze... To jest przem... Przemoc, to trzeba sobie to wyobrazić, nie? O!
O, w końcu coś się zaczyna dziać. Pewnie zaraz znowu spadnę.
<laughs> Tu niestety jest ten najgorszy z możliwych węży.
Cztery. W tę stronę, nie?
Tak. Nic się nie dzieje. Bez...
A no tak, dobra, bo to...
Jesteś na głowie węża, musiałabyś być na jego ogonie.
Mm, no tak. Mhm.
Trzy. No.
Nie do końca.
Na skróty, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, taka nieśmiała drabina, ale jednak.
Zawsze coś. Ej, jesteś i tak teraz dalej ode mnie.
Jo, ale tam jest jeszcze ten wąż cudowny, który na jedenaste pole się wyrzuca. Co? Po drabinie, tak?
Nie wiem. <laughs>
Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ej, ta gra daje taką logikę, że po drabinie nie możesz zejść w dół. Możesz tylko w górę.
Nie, no tak, no tak jest. Tak samo, a, a po wężu możesz wejść.
Ej, nie, bo to się w ogóle też nie... Bo ty miałeś sześć?
Tak, trudno, masz sześć.
Kurde. Czekaj, tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No.
Kurwa, mogłam jeszcze raz rzucić. <laughs>
Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Po wężu można wchodzić tylko przez ogon jego, nie?
Cztery. No nie, znowu, a dobra, postaram się bardziej to kręcić tą kostką, ale tak jak mówię, ona jest dość mała, więc trudno.
Ja trzeba... Mogłem wziąć taką zwykłą. No ale dobra. Chciałem pokazać pełnię tego, co tu jest. Cztery. To jest czwór...
No niby cztery.
niby cztery.
Tu.
Raz, dwa, trzy, cztery. Mm. To będzie ciekawe.
No a tak poza tym znowu obmyślamy sobie, znaczy ja w sumie zaczęłam myśleć o tym, aby, yy, nie wiem, pewnie kiedyś o tym wspominaliśmy na kanale, aby swoje własne koszulki z własnym nadrukiem, więc może kiedyś znowu będziemy jakieś zamówienie robić.
Tak.
My akurat korzystamy z T-druku, ale jest dużo takich różnych stron, które to oferują.
Tak.
Sześć.
Cześć.
Czekaj, tu?
Mhm.
Tak.
Mm.
Yy, Tedruk miał ogólnie dobre opinie, ale odkąd zaczęli robić nadruki na maseczkach, to chyba im ta ocena poszła w dół, tak mi się wydaje.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery. Mm.
Uj.
Bo tam było coś, że oni te, że oni strasznie...
Trzy. Gdzie?
Trzy, tutaj.
Tu.
Czyli tutaj.
A nie!
Bo oni niby mieli tak, że nie za fajne były te koszulki. Znaczy nie, nie koszulki, te maseczki.
E, maseczki. A dlaczego? W sumie co tam pisali?
Pisali, że ten nadruk jakiś taki dziwny...
Pięć.
Znaczy nie wiem, nie pamiętam do końca, ale coś im tam nie pasowało.
Mhm.
Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ale Radimirowi też żeśmy zamówili sobie, żeśmy zamówili i były dobre koszulki.
No ogólnie tak, tylko że wiecie co, bo to też jest tak, na przykład jak my zamówiliśmy Radimirowi w rozmiarze dużym, bo X L, no ta koszulka była mu za duża, mogliśmy jednak rozmiar mniejszy, to niestety jest tak, że nawet jeżeli na podglądzie macie koszulkę, wiecie tam, że ten nadruk niby na całości jest, no to jak będzie duży rozmiar, to niestety no nie będzie na całości tego wcale.
Aha.
Bo jednak ten nadruk i tak będzie taki trochę mniejszy. Co, co się stało?
Zastanawiam się, czy poprzednio miałem do...
Dobra, już i tak tego nie naprawimy. Zobaczycie, wyłapiecie nasze błędy i tak dalej, i tak dalej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No.
Ej.
P...
Kot.
Kotę.
Kotę. Dobra, przepraszam, nie widzicie niestety, nie możecie się tym napawać.
<laughs>
A co mówiłeś?
Mówię, że pewnie milion błędów tu będzie wychwycone.
<laughs> Bo jeszcze chcemy was zabawiać naszą rozmową.
Raz, dwa, trzy, cztery. Wychodzi tak sobie, ale staramy się.
No.
Cztery. No, a poza tym, no, odzew pod polskim Batmanem był ok, więc będziemy robić dalsze odcinki. Nie skończy się to tak jak Marcelowe prace.
Mm.
Chociaż też mieliśmy jakieś pomysły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde, na, na dalsze od, odcinki tego, ale nie wiem.
Oj. Cztery.
Nie wiem, w sumie nam się chyba nie chciało tego jakoś szczególnie robić. Tu, tu. Cztery. Dwa, trzy, cztery. <laughs>
Coś nie liczyło się. Sześć. Tu, w górę.
Nie.
Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Aha. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Uuu, oj, przepraszam, gdzie, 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 gdzie ty byłaś? Tu chyba.
Albo tu. Dobra, weź tu.
Tu. Widzicie, tak dobrze, <laughs> tak dobrze nam idzie. My mamy wywalone, na którym polu my stoimy.
No, mi się polski Batman tak średnio podoba w sumie, jak mi wyszedł.
Hmm. Czemu?
Nie wiem, ciągle się porównuje, że jednak są y, ludzie, którzy robią takie animacje na y i wyglądają one o wiele ładniej. W sensie takim, że chodzi, i nie chodzi mi o takie serio animacje, wiecie, jakieś tam realistyczne, tylko chodzi mi o typu kuce z Bronxu, żeby na przykład kuce bardziej mi się podobają.
Em.
Że jakoś to jest fajniej przemyślane.
Nie.
O, fajnie.
Nie, mój. Nie, według mnie przesadzasz. Jezu, my nigdy nie skończymy tej gry. <laughs> Nie, co ty. Ładnie, znaczy ła, ła, ładnie, no moim zdaniem to i tu. Moim zdaniem dobrze to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Znaczy mi się najbardziej podoba muzyka z intro i, i... No ta ostatnia też powiedzmy, że ten, ale ta z intro mi się bardzo podoba.
<laughs> Czyli ogólnie nie podoba ci się.
Czy... Tak jak mówię, mi chodzi tylko o moją animację, moje rysunki do tego. Niby nie jest źle, ale jakoś wiecie, jak widzę, że są dużo mm, już takie animacje, które mi się o wiele bardziej podobają, to wiecie, a też nie chcę się za bardzo na nich wzorować, aby nie było, że odgapiam, nie? Co, sześć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O nie, no bez przesady.
Mhm. No, nie mamy zbyt dużo szczęścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I po co wszedłeś tutaj na węża? Mogłeś wygrać. <laughs>
Widzisz?
Pięć.
Bo to jest uczciwość. Tędy. Bo to jest uczciwość. Sprawiedliwość i tak dalej. No, ale... Ale no ja jestem ogólnie zadowolony z tego filmiku. Wyszedł tak, jak chciałem. E, więc następne odcinki też będą robione.
Mm.
W drugim odcinku pojawi się nowa postać. Największy przeciwnik. Ale nic więcej nie, nie powiem.
No, pewnie będzie to jeszcze krótszy odcinek niż ten teraz.
Tak, myślę, że tak. I będzie łatwiejszy do narysowania, bo jednak w tamtym coś troszeczkę się działo, a tamtym będzie taki bardziej skupiający się na dialogu. Hmm, to zabrzmiało poważnie, jak jakiś dramat. No i to będzie dramat. Tylko w trochę innym ujęciu.
Dobrze zrobiłam?
Ojej. Tak.
Wygraj w końcu.
Kiedy gra się tak długo, że już się nie chce grać i, i ten.
Mm.
I, i nie wiem. <laughs> Ej, już ten, ten klip trwa czternaście minut, tamten trwał jeszcze yy, trochę, więc...
Tu się wytnie.
O! <laughs>
To może na tym koniec.
Na tym koniec. Dobra, to jeszcze jeden rzut zrobimy.
Je, to nam wiele, bardzo zmieni, myślę, naszą sytuację.
Tak, to bardzo zmieni. No, więc nikt nie wygrał.
Wow.
Nikt nie wygrał.
Bo bez przesady, kto by chciał tyle oglądać to?
Nie no, to jest bardzo ciekawa gra. Tak, także... Yy, poże...
To jest właśnie gra węże i drabiny.
Tak.
Drabiny i węże i tak dalej, i tak dalej.
Ja się żegnam, ty też.
<laughs>
I... I co? I do następnego.
Tak!